Polski Robert de Niro ożenił się z byłą żoną. Chciał, żeby ich syn miał pełną rodzinę. Krzysztof Majchrzak, znakomity aktor, którego krytycy nazywają polskim Robertem de Niro, od lat trzyma się z dala od show biznesu, jak ognia unika środowiskowych imprez i celebryckich ścianek. Twierdzi, że nienawidzi lansiarstwa i szkoda mu czasu na niewiele wnoszące do życia bywanie. Niezapomniany Góralewicz z Arii dla atlety i Kaziuk z Konopielki pilnie strzeże prywatności. Nie jest jednak tajemnicą, że dwa razy ożenił się z tą samą kobietą i był w związku z aktorką, która potem została najpierw partnerką jego syna, a potem żoną Krzysztofa Ibisza. Krzysztof Majchrzak to bez wątpienia jeden z najlepszych polskich aktorów starszego pokolenia. Niestety, już od ponad dekady nie zagrał żadnej nowej roli. Bezrefleksyjne gromadzenie tytułów w filmografii mnie nudzi i śmieszy, wyznał na łamach Gazety Wyborczej, dodając, że nie chce grać na siłę w byle czym. A poza tym uwielbiam nieróbstwo, dodał. Krzysztof Majchrzak z Anną Łopatowską dwukrotnie stawał na ślubnym kobiercu. Był jeszcze uczniem szkoły muzycznej, gdy kompletnie stracił głowę dla jednej z koleżanek. Annę Łopatowską, która została jego żoną, kiedy oboje mieli po zaledwie dwadzieścia jeden lat, kochał do szaleństwa, ale nie miał pojęcia, że życie we dwoje to nie zabawa, a wyzwanie. Wytrzymała z nim kilkanaście miesięcy. Ich syn był jeszcze niemowlęciem. Aktor uczestniczył w wychowywaniu Maćka, był, jak sam to określił, zawsze pod ręką. W moim domu rodzinnym o żadnych rozwodach nie mogło być mowy. Jeśli ktoś by mi wtedy powiedział, że będę rozwodnikiem i stanę wobec sytuacji niebudzenia się z własnym synem pod jednym dachem, dałbym mu po twarzy, wyznał wiele lat później w Zwierciadle. Siedem lat po rozwodzie Krzysztof zaproponował Annie, by dali sobie jeszcze jedną szansę i znów się jej oświadczył. Stwierdził, że Maciek, który miał właśnie iść do szkoły, nie powinien być narażony na drwiny kolegów, że jego rodzice nie są małżeństwem. Anna po raz drugi powiedziała mu tak. Niestety, także i tym razem ich związek nie przetrwał próby czasu i zakończył rozwodem.
Krzysztof Majchrzak, Anna Nowak pozwoliła mu się uwieść. W tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym dziewiątym roku pracę w stołecznym Teatrze Studio, do zespołu którego należał Majchrzak, dostała świeżo upieczona absolwentka Wydziału Aktorskiego Łódzkiej Szkoły Filmowej, Anna Nowak. Po latach opowiadała, że propozycję zagrania w spektaklu Jerzego Grzegorzewskiego dziesięć portretów z Czajką w tle przyjęła bez chwili wahania głównie dlatego, że miała w nim zagrać u boku Krzysztofa Majchrzaka, którego wręcz ubóstwiała jako aktora. Anna Nowak już po kilku spotkaniach była w starszym od niej o osiemnaście lat Krzysztofie zakochana po uszy. To, że był mężczyzną po przejściach, nie miało dla niej żadnego znaczenia. Choć koleżanki ostrzegały ją przed nim, bo znany był z wybuchowego charakteru, zaryzykowała i pozwoliła mu się uwieść. Związek Anny i Majchrzaka trwał zaledwie parę miesięcy i zakończył się w atmosferze skandalu, bo, jak ogłosił kiedyś Super Express, Nowak zostawiła Krzysztofa dla jego syna. Tak naprawdę z Maciejem Majchrzakiem los połączył ją dopiero kilka lat później, gdy po kilkuletnim pobycie w Niemczech wróciła do kraju. Anna Nowak i Maciej Majchrzak, wtedy jeszcze studiujący na Wydziale Operatorskim w Filmówce w Łodzi, spotykali się przez niespełna rok. W lipcu dwa tysiące czwartego roku aktorka poznała w Juracie Krzysztofa Ibisza i to on, a nie Majchrzak junior, został jej mężem. Krzysztof Majchrzak od lat unika zobowiązań wobec kobiet. Krzysztof Majchrzak po rozstaniu z Anną Nowak nie otworzył już swojego serca przed żadną kobietą i unikał poważnych związków, pozwalając sobie tylko na niezobowiązujące relacje.